Rzeczy z K-pop Demon Hunters z temu! Hej słodziaki! A dzisiaj zobaczymy sobie, co takiego udało mi się znaleźć na między innymi temu rzeczy z K-pop Demon Hunters. Tak jak wiecie, dopiero co wyszły figurki Funko oficjalne, ale no, jak nagrywam odcinek, to ich jeszcze nie mam. Ale mam piękną bluzę, ale skąd to dowiecie się na filmiku, kiedy byłam Derpim dwadzieścia cztery godziny. A my przechodzimy do naszych zdobyczy. Mamy je tu, więc nie ma co tracić czasu, jeśli lubicie K-pop Demon Hunters, koniecznie zostawcie kciuka do góry, a my zaczynamy. Zaczynamy z grubej rury, bo do tej bluzy potrzebuję rękawiczek. One teoretycznie nie są z tego, ale no akurat się wyświetlały pod tym hashtagiem.
Rękawiczki.
No cóż, ej, uważam, że są mega cute. I one są fajne, bo one są tylko jakby inspirowane, wiesz, nie są kopią tego. A do Derpiego, do tej bluzy będą mi dzisiaj super pasować. Wyglądają w ten sposób, są milusie. No wiadomo, że mało funkcjonalne i raczej telefonu to ja z tym nie odbiorę, ale wyglądają sztos, do jakiegoś zdjęcia mogą być naprawdę super. Tak więc nasze rękawiczki oceniamy sobie dziesięć na dziesięć. Oczywiście w komentarzu pod sam koniec odcinka napiszcie mi, która z tych rzeczy spodobała wam się najbardziej, a ja lecę do czegoś, czego się mega boję. To kosztowało najwięcej, bo za te trzy rzeczy zapłaciłam sto trzydzieści złotych, chyba coś takiego.
Dużo.
Tak. Wygląda to w ten sposób.
Co to jest?
O mój Boże.
Rumi, co oni ci zrobili?
No właśnie, ja już Derpiego z temu zamawiałam wcześniej. Wygląda tak. Miałam jeszcze kruka, ale po tej sesji z K-pop Demon Hunters gdzieś mi zaginął. Odfrunął pewnie. Nie kruka, srokę, muffina. Jest! Wygląda tak, ale jestem ciekawa, jak ten wygląda, bo wydaje mi się, że inaczej, ale patrzcie. On mówi, help me, pomóż mi. Już ci pomagamy. Ale najbardziej szczerze w tym zamówieniu jestem ciekawa Rumi i w sumie dlatego zamówiłam ten komplet.
Mhm. Nie wygląda to za dobrze.
Bo no nie wygląda.
Nie no, żartuję. Wygląda typowo jak...
Myślisz, że się nadmucha?
No oczywiście, że tak. To jest worek.
Tak? Uwaga, trzy, dwa.
Tak, dawaj.
Wow! No, jest całkiem, całkiem dobra Rumi, dawaj już. Ojoj. Ojoj, ojoj. Czekaj, czekaj, to się wszystko da ułożyć, bo słuchajcie.
To się... Co ty jej robisz?
Właśnie, i tak zdradzamy naszego pluszaka. Nie tego pluszaka, tego to już znają.
A, no, możemy go pokazać, ale jeszcze trzeba będzie chwilę na niego poczekać.
Dobra, to jak skończymy oceniać to, to pokażemy wam, co będzie nowego na sklepie muffinki kropka p l. Mamo, kupisz mi pluszaka Rumi? Nie, kochanie, mamy go w domu.
Ładny jest.
Myślisz?
No, szczerze nie jest zły.
Wygląda dziwnie, w sensie nie!
Bardzo narzekasz.
Ogólnie jest fajnie zrobiona i to była jedyna w sumie postać ludzkich takich z K-pop Demon Hunters, którą znalazłam jako pluszaka. Oczywiście zostawia wiele do życzenia. Nie jest zła, bałam się, że będzie jeszcze gorsza, no ale ta twarz mogli chociaż tutaj tak...
Dobrze jest, jest bardzo ładnie, jest tak, tak jest dobrze.
Tak? No nie wiem, w sumie na ocenę tego zostawiam wam miejsce w komentarzach, więc dajcie znać. Ja ją odstawię tu i porównajmy sobie Derpiego. Ten jest identyczny, jak my mieliśmy. Tak, identyczny i ma nawet te oczy właśnie, że z tej ma okrągłe, a z tej te, moja ulubiona mina. Ten jest w sumie identyczny jak tamten, więc spoko, on był taki okej. Co prawda trzeba go też ładnie oczywiście ułożyć, ale dajmy mu takie sześć na dziesięć.
Szóst- no, szósteczka.
No i co najważniejsze Derpy, bo on się bardzo różni.
Ładny, podoba mi się.
Ej, on chyba będzie ładniejszy niż ten, tak mi się wydaje.
Co ty mu robisz, no?
No trzeba pluszaki zawsze ułożyć.
Uklepać.
Uklepać, tak. Do porządnego uklepania jeszcze trochę mu daleko, ale przyznaję się, że okej, nie ma wąsów, a Pipi uwielbia je gryźć, ale dałabym mu osiem na dziesięć. Nie spodziewałam się, że będzie taki...
No, siedem albo osiem też bym tak dał, no.
No, jest cute i ma bardzo przyjemny materiał, taki do przytulenia, a ten jest taki szorstki. No ale tak jak mówię, no niestety Pipi wybierze tego, bo ma wąsy. Ty idziesz na bok i będziesz pasował w sumie do tych rękawiczek. No dobra, Kitek, możesz zdradzić, że zaczynamy tworzyć naszą wąsaczową rodzinkę. To był prototyp, na niego jeszcze będzie trzeba chwilę poczekać.
Bo tu jest zły ogon.
To jest zły ogon.
Zły ogon.
Zły ogon.
Słuchajcie, czemu to pokazujemy? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Czemu pokazujemy to? Ponieważ już niedługo, myślę, że w przeciągu kilku tygodni, może, no coś takiego, powinny pojawiać się już na sklepie pierwsze sztuki. Krzywy ma wąs, weź mu go wyprostuj, no.
To są wąsacze i to jest Cuksuś w wersji wąsaczowej z naszego projektu. W sumie Kitek najbardziej na tym siedział. Chciał stworzyć projekt wąsaczowy, tak jak wiecie. Kitek już od wielu, wielu, w sumie już ponad rok chyba, albo nawet dwa.
Odkąd byliśmy w Japonii, pierwszy raz projektowaliśmy właśnie pluszaczki i mamy takie trzy sztuki.
No. Zaczęliśmy nad nim pracę, no, prawie dwa lata temu już, trochę minęło, ale no wiecie, to wszystko trochę trwa. Jeszcze czekam, aż wszystko...
Czemu ty tak krzywo tego wąsa? No musisz, poczekaj, trzeba go ci ułożyć, no.
No tak, no przecież wąsy się układa.
Ma tutaj cukiereczka i takie małe, słodkie... A tu są papu, tu małe paputy.
Stówcie! To będzie Cuksuś, ale w wersji wąsaczowej. Mam nadzieję, że polubicie go. I on jest jednym z pierwszych osób w tej wąsaczowej rodzince, ale nic więcej nie zdradzam. A! Spoiler już był w mojej kolorowance, którą również macie na sklepie muffinki kropka p l. Był spoiler Cuksusia, więc Cuksuś sobie idzie na bok, Cuksuś V dwa. A my wracamy do naszego odcinka K-pop Demon Hunters. Nasz Derpy na języku przyniósł dla Rumi tak, karteczkę.
Zaproszenie.
Ta karteczka jest totalnie w stylu właśnie koreańskim, bo oni lubią takie niby urocze.
To do siebie tak dzwoni.
No właśnie nie. Niby urocze, ale jednak proste. Ona co prawda jest z kopertą, więc kopertę można powiedzieć, że tak gratisowo, bo on nie, nie miał w niej koperty. Oczywiście powinna być cała ośliniona w ślinie Derpiego. Czy ona ma coś w środku? Nie, po prostu biała, czyli tak jak, chociaż nie, tam, tam miała jakiś wzorek, ale szczerze super. No i właśnie on to tak wyjmował i takie no cute to było. Obrzydliwe, ale cute. <laughs> Tą karteczkę oceniam dziesięć na dziesięć, była idealną repliką tego.
No w sumie.
I jest mega, mega, megaśna, więc ją odkładamy sobie tutaj. Derpy też później w zębach trzymał tą bransoletkę, którą dostała Rumi od tej pani, która powiedziała jej: znajdź sobie innego faceta, ten jest beznadziejny. To było genialne, to był najlepszy diss ever. I ta bransoletka właśnie wystąpiła już u nas w sesji i jest sztos. Fajnie, że ją zamówiłam i będzie fajnym takim później wspomnieniem o tym serialu, jak już będzie troszeczkę bardziej zapomniany, ale uważam, że jest totalnie dziesięć na dziesięć. Derpy, mój kociaczku.
Hello.
Boże, jaka pupcia słodka, no. Halo, dzień dobry, jakaś słodzinka. Nie pamiętam, co to jest. Okej. Jakiś kawałek materiału.
No. Tajemniczy prezent od pana z temu.
Okej, to jest twardy, to będzie torba. <gasps> Ogólnie fani oraz ich menadżer Bobby miał właśnie taką koszulkę z tym nadrukiem. A nie, z podobnym, okej, bo one nie mają twarzy, więc jest to bardziej inspirowane. Ale ładna. Jak myślisz? Mi się podoba. Huntrix, Mira, Rumi, Zoey. Fajne. Ej.
Gdzie jest Derpy?
No cicho, no to jest fanowska, no Derpy dopiero później był na bluzie Zoey, nie wiem skąd się tam wzięła, ale jakiś smaczek był.
Zrobił własny merch.
Tak, zrobił własny merch. Podoba mi się. Daję jej dziesięć na dziesięć.
Materiał, ale materiał taki.
No ale taki zawsze mają torby szmaciane, tak.
Mm. Tak?
No co prawda nasz jest troszeczkę bardziej mięciutki z naszego sklepiku, z Pipi, ale to dzisiaj K-pop Demon Hunters.
No jest... Czy Pipi, czy Pipi tak wygląda? Oczywiście, że tak. Co tam, po co ci ta folia, powiedz mi? A co to za łapka? A co to jest za zimna łapka tu wystawiona, he? Do wietrzenia? Hmm? Ale spójrzcie, to widzę. Ale olewka, uuu.
Widzowie, dajcie mi spokój, ja chcę spać. Pakujemy sobie do niej wszystkie nasze tutaj zdobycze. Idziemy dalej. Trochę jeszcze połowiłam w tym internecie i poszukałam rzeczy. Oczywiście czekam już na oficjalny cały merch z K-pop Demon Hunters, ale wiadomo, że oficjalne to troszeczkę zawsze dłużej zajmuje. Mamy tutaj przypinkę. Można było wybrać z różnymi postaciami. Wygląda tak, jest zrobiona właśnie bardziej po prostu autorsko i wydaje mi się, że będzie okej.
Ładna.
Trochę niepodobna, ale i tak mi się podoba. Jest to w formie takiego pina. A właśnie, napiszcie koniecznie w komentarzu, która postać z K-pop Demon Hunters jest waszą ulubioną. Ja oczywiście kocham Derpiego, ale z takich ludzkich postaci, no to totalnie Mira. Oczywiście wszystkie zupki i tutaj napoje doktora Hana macie na odcinku proponowanym, jak je samemu zrobić. Słuchajcie, tutaj mamy kilka rzeczy. I było tak wiele bryloczków do wyboru, a ja musiałam oczywiście wybrać moją ukochaną postacią. Derpi, nie otwieraj się. O Boże, jaki słodki.
Matko.
To widzisz?
No to tak by musiał być malutki.
Wisienko. O, Jinu razem z sroką i z Derpim. O, tutaj też ze sroczką. Ale ładne są. Ej, no tutaj muszę naprawdę pochwalić.
Dobra, mam pytanie. Skąd się wziął Derpy jako demon? Tam nie, nie było widać nikogo oprócz nich, co?
Nie mam pojęcia. No, albo może nie byli pokazani, bo ten, wiesz, świat demonów był tak... Dowiedzieliśmy się w sumie o jednym rodzaju, czyli te wodne demony. Nie mamy nazw innych rodzajów, a tam było różne, naprawdę, każdy wyglądał inaczej.
Mhm. Gdzie jest więcej kotków, ja się pytam.
Ej, ja wybieram tego na pierwszym miejscu, ale ten też jest cute.
Tego, no zdecydowanie.
No a tu jeszcze z Jinu gratisowy.
Najlepsze to jest... Najlepsze to jest... To, to, ja jej nie przeszkadzam, ona, ona sobie śpi, ona ma wszystko gdzieś.
A możesz jej nie przeszkadzać w drzemce?
Tak na wpół wstałem, w pół spodnie, w pół piżama. Mhm.
Tak jak wiecie, pokazywałam wam wcześniej ten miecz i ja go przemalowałam, żeby wyglądał jak Rumi i uważam, że teraz wygląda naprawdę super. A teraz zamówiłam jeszcze do Miry, tylko że muszę znowu to przemalować, bo to jest jakby...
To jest glewia kogoś z anime, sto procent.
Pewnie tak. Było mi dość długo, no bo jednak to szło transportem lądowym i takie długie. I to jest ten moment, kiedy kurier zastanawia się, co może być w środku. Może, może parasolka, może mop, może kijek?
Parasolka. Może kij.
A ja wybrałam to, nie wiem jak to nazwać, ale na pewno się przyda.
Glewia.
To się tak nazywa?
Mhm. Nie było tematu, okej?
No i ostatnie co to naprasowanka. Myślałam, że to jest naklejka, a to jest niestety naprasowanka na koszulę.
To lepiej, zostaje na zawsze.
No ale nie, no bo ja chciałam to jako naklejkę.
No tak.
To jest właśnie wizerunek, który dziewczyna będąca i w fanklubie miała na bluzce. No i niestety, tak jak wam mówiłam ostatnio, ta dziewczyna później traci duszę.
Została zjedzona przez Derpiego.
No, nieprawda, Derpy był grzeczny.
Derpi ją zjadł. Prawda.
No dobra, z tego odcinka trzeba wybrać ulubieńca.
Mhm.
Ja osobiście hmm, chyba te rękawiczki bym wybrała. Są naprawdę sztos. A ty?
Spoko, no. Nie, chyba to Rumi.
Napiszcie koniecznie w komentarzu, co wam... O, mój pierścionek. Widzisz, Derpy już mi zjadł pierścionek. Co wam podobało się najbardziej. A my, słodziaki, widzimy się na tym k-popowym odcinku. Buziaki, pa!